Jacek Hoga, Fundacja Ad Arma, dzień dobry. Dzisiaj komentarz do bardzo ciekawego wywiadu pana Wojczala z generałem Kukułą, trzygwiazdkowym generałem. Można być w Polsce dowódcą te, <laughs> tego samego miejsca i z pułkownika dojść do trzygwiazdkowego generała, ale to nie wina pana Kukuły, to wina systemu raczej. Tak na marginesie. Wywiad czemu jest ciekawy? Po pierwsze dlatego, że generał po dłuższym czasie milczenia wyszedł z zacisza swojego gabinetu i zaczął mówić publicznie znowu. A jak pan generał Kukuła mówi publicznie, to z doświadczenia wiemy, że jest nad czym się dziwować. Jak to kiedyś usłyszałem od kogoś, jednego starego urzędnika. Nie rozumiesz? Podziwiej. Pan generał jest specjalistą od zmiany. No, powinienem, mam nadzieję, że będzie czas. Zrobimy podsumowanie pięciu lat W O T-u, bo myślę, że warto. Bo jeżeli w kółko zmienia się cel, to się goni króliczka i nikt nigdy nie może skontrolować, czy się króliczka dogoniło. Stąd też pan generał od zmiany chętnie mówi, że się uczy w trakcie i cele się zmieniają z tej prostej przyczyny, że w ten sposób trudniej jest właśnie go rozliczyć z miliardów złotych, które już wydał, ze zmarnowanych, e, zmarnowanych wysiłków entuzjazmu, z, ze źle skierowanego entuzjazmu. Ale może o tym e, trochę za chwilę. Bardziej skupimy się na tym, co pan generał mówił. I tak oczywiście można powiedzieć, że mówię to wszystko złośliwie, ale jeżeli wszyscy mu z ust spijają każde jego słowo P R-owe, to powinien być ktoś, od tego jest debata publiczna, kto zada pytania, których, które nie zostały zadane, kto postawi w wątpliwość odpowiedzi, które były podane. I tak, po pierwsze, żołnierz W O T to było dwukrotnie co najmniej wspomniane, raz było bardziej medialnie, raz mniej. Użyjemy tego medialnego sformułowania, bo pan generał je lubi. Żołnierz W O T ma być sensorem i efektorem. Z tego już było kilka afer, że żołnierz ma być tym pierwszym, który donosi, który rozgląda się, jakie są zagrożenia w społeczeństwie. Tutaj to było raczej powiedziane w sensie wojskowym. W sensie wojskowym, czyli rozpoznawczym. I teraz jeżeli rzeczywiście żołnierz W O T miałby być tym sensorem, to po pierwsze powinien mieć narzędzia, żeby być sensorem, czyli radary pola walki, drony rozpoznawcze. I to było nie powiedziane o pododdziałach, które by miały flyaje, tylko to było o żołnierzach jako takich, bo to powiedziane. Powinien mieć termowizję, noktowizję, dalmierze, z, z, Te urządzenia scalające dalmierz, lornetkę i podświetlacz, podświetlacz celu, o tym też za chwilę. No i łączność. Z łącznością w Wojsku Polskim jak jest, to wszyscy łącznościowcy wiedzą, wojsko też wie, że zmodernizowany Leopard nie dogada się z, ze zmodyfikowanym T siedemdziesiąt dwa. Tych w sumie już powoli nie ma w Wojsku Polskim, w związku z czym problemu nie ma. Problem jest w tym, że T siedemdziesiąt dwa akurat problem łączności miały rozwiązany, a Leopardy nie mają rozwiązanego problemu. Czyli z perspektywy łączności Leopardy nie dogadają się prawie z nikim w Wojsku Polskim, a T siedemdziesiąt dwa hulające po stepach Ukrainy dogadałyby się z wszystkimi. Także nie tylko armata, nie tylko efektory, łączność też ma znaczenie, o czym tu pan generał mówił i o czym ja tu wspominam na marginesie. Wielce wątpliwe jest, biorąc pod uwagę hierarchię, systemy łączności, żeby była możliwa efektywna, możliwe efektywne używanie nawet obiektywnie pozyskanych, pozyskanych informacji od żołnierzy W O T, ale ładnie to brzmi, w związku z czym można powiedzieć to na YouTubie, czy, czy, czy po, pogawędzić w, w Sejmie, bo tam przecież który z posłów będzie wiedział, o czym się mówi. Nie, nie, nie każdy, powiem tak delikatnie. Brygady, a propos W S W i tego, że Brygady Obrony Terytorialnej mają zastąpić wojewódzkie sztaby wojskowe w kryz- zarządzaniu kryzysowym. I tu jako argument pan generał podaje to, że każdy z tych dowódców brygad ma trzy i pół tysiąca ludzi pod sobą, może mieć trzy i pół tysiąca, tak ładnie to sformułował. A czemu może mieć, a nie ma? I czemu ta liczba padła, skoro jest fałszywa? To jest liczba optymalna, taka, która jest planowana. A teraz proszę, moi drodzy, nie zrobię wszystkiego za oglądających, obejrzeć sobie, zajrzeć sobie na ilość żołnierzy W O T u, który jest w Wojsku Polskim, podzielić przez ilość brygad i zobaczymy, czy wyjdzie trzy i pół tysiąca. I tutaj nawet dowództwo już założymy, że ma poza generałem Kukułą nikogo, nie ma szefa sztabu, nie ma sztabu, nie ma nic, wszystko jest w brygadach i zobaczymy, czy wyjdzie te trzy i pół tysiąca. W O T ma być takim fajnym rozwiązaniem i jest według pana generała, dlatego że może użyć metod zdobywania serc i umysłów, które mają, które on wyniósł z wojsk specjalnych. Jak się porozmawia, tak na marginesie, chwalenie się, jakimi to specjalistami są polscy specjalsi i byli na misjach, i jak się tym chwali bardzo nonszalancko pan generał Kukuła, wynika to tylko z tego, że i on wie, i ja wiem, że jak było naprawdę, to nie wyjdzie, bo, bo nie ma jak wyjść, bo inni oficerowie będą trzymali gębę na kłódkę i, i, i nie wyjdą różne śmieszne rzeczy, które są związane ze służbą wojsk specjalnych w Afganistanie na przykład. Ale co jest tutaj problematyczne? Normalnie nie trzeba używać technik operacyjnych sił specjalnych do tego, żeby przekonywać własną ludność, by sprzyjała własnemu wojsku. I teraz nie wiem, czy pan generał ma świadomość tego, co zrobił. Właśnie <laughs> powiedział, że trzeba użyć narzędzi wojsk specjalnych, żeby przekonać Polaków do tego, żeby nie byli źle nastawieni do Wojska Polskiego. Problem nie jest w Wojsku Polskim, problem jest w państwie polskim, które tak bezczelnie wchodzi z butami w życie każdej rodziny, czy w formie tego, co widzieliśmy przez ostatnie dwa lata, czy w formie coraz bardziej wchodzących w, w rodzinę ustaw wydanych i obowiązującego prawa, czy to a propos edukacji, a propos zdrowia, a propos wychowania, a propos, a propos idei, która przy, przyświeca rodzinie, podatki, koncesje, ograniczenia zarabiania na rodzinę uczciwie, wtrącanie się w relacje między ludźmi, ograniczanie używania gotówki, bez przerwy potężna inwigilacja pozakonstytucyjna również, klepnięcie przecież używania komercyjnych narzędzi do podsłuchiwania Polaków, które są zarządzane z obcego państwa. I tak bym mógł mnożyć, nie o tym materiał. Jest wiele powodów, dla których, o których też niestety, czy stety, no taka rzeczywistość w komentarzach możemy poczytać pod filmami Fundacji Ad Army, materiałami Fundacji Ad Arma. Ludzie, wielu ludzi ma wątpliwości, czy warto tą ojczyznę bronić. Ojczyznę bronić warto, administrację niestety też. Dlaczego? Bo ta, która przyjdzie po niej, nie będzie lepsza. Proszę spojrzeć chociażby z perspektywy ostatnich trzydziestu lat demokracji. Każdy następny rząd był gorszy. I jak przyjdą inni, nie znaczy, że będzie lepiej. Bardzo bym chciał, ale jeżeli ktoś zbrojnie przychodzi, żeby zmienić tą administrację, to nie liczmy na to, że będzie lepszy od tej e, nieudolnej administracji, którą mamy teraz. Reasumując ten punkt. Tak, rzeczywiście chyba jesteśmy w tym momencie, że trzeba użyć metod z zakresu operacji specjalnych, żeby przekonywać Polaków do własnej armii, co jest bardzo przykre. Kiedyś wystarczyło po prostu to, że, że służyli tam nasi synowie, nasi bracia, nasi kuzyni, czy my sami i broniliśmy wspólnoty. Teraz tej wspólnoty nie czujemy, bo ona jest zdekom- poddana dekompozycji, to prawda, takiego słowa użył pan generał i miał rację, ale to jest skutek dwudziestu kilku lat demokracji, polaryzacji ideologicznej, deprawacji młodzieży, która jest światopoglądowo oderwana od swoich ojców i dziadów. W związku z czym pytanie, czego my tu mamy bronić, jest tym podstawowym pytaniem. W związku z czym, jeżeli byśmy chcieli przywrócić porządek, to najpierw trzeba by się zastanowić, po co jest Polska, jaka jest doktryna obrony Polski, co jest najlepszym, największym zasobem ojczyzny, kto jest największym sojusznikiem administracji. Zasobem najlepszym są sami Polacy, sojusznikiem najlepszym są właśnie obywatele, a nie obce mocarstwa, o czym wielokrotnie mówiliśmy. Dalej. W O T ma być w pierwszej linii, ma bronić infrastruktury krytycznej, ma przeciwdziałać operacjom specjalnym i bronić na pierwszej linii terenów czasowo, do, a, utrzymywać pierwszą linię do momentu nadejścia wojsk operacyjnych. Bardzo bym chciał zobaczyć jednostkę, która jest gotowa do wszystkich tych zadań równocześnie. Bardzo bym chciał zobaczyć schematy organizacyjne jednostki, która, jeszcze raz podkreślam, jest gotowa do działań w pierwszej linii, obrony infrastruktury krytycznej, przeciwdziałania operacjom specjalnym i jeszcze, co wynika z dalszej części wywiadu, ochrony ludności cywilnej pod okupacją. Jest to fizycznie niemożliwe i mamienie ludzi tym, tym wszystkim jest nadzwyczaj, nadzwyczaj nieuczciwe intelektualnie. Taka, taka informacja na marginesie. Nie wiem, czy Państwo zauważyli. Wywiad oczywiście był przeprowadzany z generałem Kukułą, natomiast przez cały wywiad generał Kukuła był podpisany jako Witold Sura, prawdopodobnie kapitan Witold Sura, który pomógł mu z internetem. Jest to mała dolegliwość techniczna materiału, troszeczkę po prostu zabawna, ale oczywiście w żaden sposób nie, u, nie uchybiająca merytorycznej wartości, jakkolwiek by niska nie była, tego wywiadu. <clears throat> Pododdział przeciwpancerny, kompania na brygadę. Kompania na brygadę to będzie, proszę Państwa, kilkanaście zestawów przeciwpancernych. Kilkanaście zestawów przeciwpancernych to jest tyle, ile potrzebujemy do obrony przed jednym batalionem czy batalionową grupą taktyczną. Od biedy mogłoby być może połowa tego pododdziału, ale to już by było bardzo, bardzo ryzykowne. W związku z czym jak na brygadę, która ma trzy bataliony lekkiej piechoty i która z definicji, o czym sam pan generał mówił, wadą czy słabością wojsk le- lekkiej piechoty jest mała mobilność operacyjna, praktycznie żadna mobilność operacyjna. Ten pododdział skupiony na poziomie brygady jeszcze sprawi, że w praktyce możliwości walki na pierwszej linii do momentu przyjścia wojsk operacyjnych po prostu nie będzie. I trzeba mieć do tego świadomość. I tutaj to takie P R-owe zasugerowanie, że o, to czołgi to nie problem, bo można zaatakować cysterny, logistykę, brak amunicji i to już będą tylko puste bunkry bez amunicji i nic nie zrobią, haha, tak pięknie sobie poradzimy z czołgami. Z rycerstwem jest tak samo, jak ich w nocy w obozie napadniemy, jak zbroi nie mają, żaden problem, po co komu ciężka jazda.
I tak samo jak z ciężką jazdą, tak z czołgami, panie generale, yy, chyba wiemy wszyscy, że nie zawsze jest tak, jakbyśmy chcieli, żeby było. W związku z czym udawanie, że ten sam, <laughs> a jeszcze właśnie, udawanie, że ten sam pododdział będzie w stanie zaatakować i yy, kolumny logistyczne i odpierać ataki na pierwszej linii, jest troszeczkę nieuczciwe intelektualnie. To jest trochę inna struktura, inny model działania, inny model szkolenia, inne wyposażenie. Bo jeżeli ktoś na poważnie mówi, że Warmate będą skutecznym narzędziem do odpierania ataków pancernych, to znaczy, że albo nie przeczytał nawet na, na stronie producenta zdolności, jakie mają Warmate'y, ani, ani nie wie, jak wygląda atak batalionowej grupy taktycznej, tudzież batalionu ze wsparciem, mówiąc po staremu. Jest to bardzo, bardzo mało prawdopodobne, żeby to narzędzie było skuteczne, bo nie do tego zostało, nie do tego zostało stworzone. Haubice sto pięć milimetrów. Znowu, tak? Kiedyś francuscy lobbyści chcieli nam sprzedać sto pięć, w czasie, kiedy my jeszcze niszczyliśmy sto dwadzieścia dwa dwukołowe i to i to może być cię-, przez półciężarówkę ciągnięte, tylko że jedno mieliśmy, a drugie musimy kupić nowiutkie. I zastrzeżenie tutaj, ta haubica ciągniona ma być tak genialnie wymyślona przez pana generała. E, oczywiście mówi, że to jeszcze musi być zatwierdzone, w związku z czym gdybać to tak sobie możemy. Ja też sobie popuszczę wo-, wodze fantazji. Bardzo bym chciał zobaczyć ten, tą a, a, haubicę ciągnioną, która e, ma automat ładujący, gdzie automat ładujący jest właśnie tą dosyć drogą <laughs> częścią całego systemu i tak naprawdę to już by spokojnie można posadzić na kołach, żeby było samobieżne. No i kto będzie tą, te sto pięć obsługiwał? Ile ich będzie na brygadę? osiemnaście? osiemnaście to jest lekką ręką dwieście pięćdziesiąt ludzi, leciutką ręką dwieście pięćdziesiąt ludzi, którzy by mieli obsługiwać, nie licząc logistyki tego dywizjonu, obsługiwać artylerię, która ma wspierać kogo? Bataliony lekkiej piechoty, które mają na plecach noszone moździerze sześćdziesiąt milimetrów, które teoretycznie mają R P G siedem, w praktyce może teraz już jakąś lekką amunicję przeciwpancerną jednorazowego użytku, no bo to ma być za, w aptekarskiej ilości zostało zamówione. Jest to jednostka niezbalansowana. I tutaj w ogóle to wszystko można by podsumować, jak chcecie zdobyć serca i umysły, panie generale szanowny, jak jesteście nieuczciwi intelektualnie. Ja mogę się dowiedzieć, jak wygląda typowa batalionowa grupa taktyczna Rosjan. Mogę bez problemu się dowiem, jak wyglądają schematy organizacyjne brygady strikerów, brygady ciężkiej amerykańskiej, brygady lekkiej amerykańskiej, piechoty Marines.
Francuzów, Hiszpanów, Brytyjczyków bez problemu z wyposażeniem, kto jakie ma wyposażenie, kto komu podlega, ile będzie miał amunicji, kto odpowiada za, za logistykę. To wszystko mogę sprawdzić. Nie mogę sprawdzić, jak będzie wyglądała kompania lekkiej piechoty Wojska Polskiego w polu. Dlaczego? Bo pokrywacie blamaż i niekompetencje tajemnicą. To jest moda od drugiej Rzeczpospolitej, a ponieważ mamy przy rządach Grupę Rekonstrukcji Historycznej Sanacja Plus, to używają tego świetnego narzędzia, które pan też świetnie używał od czasów, jak był pan w siłach specjalnych, gdzie nie było takiego blamażu, którego by się tajnością sił specjalnych nie, nie zakryło. Rzecz, która nadzwyczaj mnie bolała, nadzwyczaj bolesna była C A S, czyli Close Air Support. Pan generał sugeruje, że w każdej z drużyn kompanii, w każdej drużynie, plutonie czy kompanii lekkiej piechoty WOT-u będą dostępne, będzie, powinno być co najmniej kilkadziesiąt osób, kilkadziesiąt osób, które będą miały wyszkolenie takie, żeby być wysuniętymi obserwatorami ognia. Po pierwsze, dumni strasznie z tego byliście, że nie macie drużyn, tylko sekcje. Co się stało z sekcjami słynnymi? Drużyna była B B, bo była ogólnowojskowa, mieliście mieć sekcję jak, jak wojska specjalne. Po drugie, sekcja wasza miała mieć dwanaście osób, a w każdej drużynie, każdej, każdym plutonie i każdej kompanii kilkadziesiąt osób, które będą wysuniętymi obserwatorami ognia. Na, na dzień dzisiejszy nie mamy tylu, tylu naprowadzaczy lotnictwa, że tak powiem, nie używając wojskowego języka, żeby zabraknie nawet dla połowy brygad, tak? Nawet dla połowy brygad nie mamy J TAC-ów. W związku z czym nawet jakbyśmy mieli mieć jakieś bardzo uproszczone przeszkolenie, <laughs> nawet jeśli to drużynę i plutony pominiemy i na poziomie kompanii miałoby być kilkudziesięciu żołnierzy terytorialnej służby wojskowej zdolnych w ograniczonym zakresie wykonywać zadania J TAC-ów, to jest nierealne, to jest absurdalne i pan generał musiał albo, albo jest całkowicie niekompetentny, albo w żywe oczy kłamał, bo wiedział, że, że ludzie nie wiedzą, o czym mówi i uznał, że warto sobie skłamać. Co tylko pokazuje, że opinia, którą mamy o panu generale jako jednym z najgorszych generałów trzeciej R P, jest słuszna. Dalej, <laughs> C A S. C A S w sytuacji, kiedy nasze lotnictwo ma tyle, ile ma. Jak mówiliśmy o, o Su dwadzieścia dwa, że jest ślepym bokserem i że ich jest kilkanaście i że ich jest za mało i zdolność przeżywania ich jest trudna, to się z nas śmiano. Jak mówiliśmy, że migi dwadzieścia dziewięć są uziemione, a były uziemione, to się z nas śmiano. Jak się powie, że migi dwadzieścia dziewięć mają ograniczone zdolności wsparcia i mają przede wszystkim inne zadania, to ludzie zrobią wielkie oczy. A jak mówiliśmy, że mniej około, ile to było? Mniej niż połowa polskich F szesnaście ma wszystkie zdolności bojowe, to nie chciano nam wierzyć dopiero po tym, jak Rzepa powiedziała na podstawie swoich źródeł, które doniosły dokładnie to samo, to stało się to tajemnicą Poliszynela i wszyscy wiedzą. Reasumując, na dzień dzisiejszy nie mamy po prostu kogo, kogo użyć w siłach powietrznych, żeby K A S realizowany był na rzecz WOT-u. WOT nie ma kogo wezwać, tak? Pomijając to, że te kilkadziesiąt osób w drużynie by miało umieć naprowadzić lotników, to nie mamy śmigłowców szturmowych, nie mamy myśliwców uderzeniowych, nie mamy myśliwców o ograniczonych zdolnościach uderzeniowych. Tak wiem, mamy mieć. Pożyjemy, zobaczymy za lat dziesięć. To jeśli teraz byśmy mieli tych wszystkich naprowadzaczy skutecznie wyszkolonych, to za dziesięć lat dawno ich w wojsku nie będzie. Zdobywanie... Yy, ha. Oczywiście to wszystko podlane jest pięknym wodolejskim sosem ala, jak ktoś był na studiach, to wie, jak to brzmi. A ponieważ teraz prawie wszyscy w Polsce są po studiach albo są na studiach, to bez problemu, mam nadzieję, rozczytacie Państwo, jak lanie wody pokrywa brak konkretnej merytorycznej odpowiedzi pan generał. Co do WOT-u i jego zdolności i tego podkreślania znowu po raz kolejny, że przecież tam by mogli być ludzie niepełnosprawni, głuchoniemi, byli tam wymienieni jako przydatni. Akurat głuchoniemy nie wiem, w czym by mógł się wojsku przydać. No może by mógł na maila odpowiadać. Gdzieś tam, okej. Ale y, słyszymy o tym od lat sześciu i od lat sześciu oczywiście tego nie ma. Było chwalenie się, że z javelinów i piorunów i gromów będą strzelali. Żołnierze T S W strzelają zawodowcy w brązowych mundurach. Yy, I do tego już się pan generał przydał. Proszę sobie uświadomić, że lekka piechota to jest tania broń, dostępna dla każdego. Rezygnowanie z niej jest głupie, dlatego że to jest rodzaj sił zbrojnych, rodzaj broni, narzędzia, tak? Rodzaj narzędzia jednostek, który jest bardzo szybki w wyszkoleniu, bardzo łatwy w uzupełnianiu. Koszt efekt jest nadzwyczajnie dobry. I to jest powód, dla którego warto używać lekką piechotę, a nie dlaczego, dlatego, że to jest informatyczna albo cyfrowa piechota, na litość boską. To są tatuśki, tak. To są tatuśki. Jak się jedzie z Torunia do Warszawy, jest taki, jest taki cmentarzyk z pierwszej wojny światowej, tam leży prawie dwustu ludzi. Ludzie w moim wieku, ponad czterdzieści plus, Volkssturm, przepraszam, Landwehr, Landsturm, Landsturm, bo to pierwsza wojna światowa. Landsturm z Alzacji i Lotaryngii w piętnastym roku dostali rozkaz zdobycia jednej wsi na Mazowszu Północnym. Coś nie poszło, zalegli pod ogniem. Jak leżeli pod ogniem na płaskim jak stół terenie, sotnia kozaków z szaszkami w dłoniach i pikami, czy lancami, jak kto woli, zrobiła resztę, tak? To była ich pierwsza walka w życiu. To byli ludzie często bez przeszkolenia z czasu pokoju. To jest, to jest W O T. To był akurat źle użyty W O T i pechowo użyty W O T, w związku z czym batalion prawie zniknął w jeden dzień, dwie kompanie zniszczone, ale to jest to po prostu, tak? Nie fetyszy, szkoda robić fetysze z taniego, prostego narzędzia, które możemy mieć dlatego, że jest tanie i proste. Dużo mówił o, oczywiście swoimi słowami, w swojej tej specyficznej formie pan generał o doktrynie broni połączonych i lekka piechota jest takim uzupełnieniem, naoliwieniem systemu, dodaniem tam, gdzie na szybko trzeba coś dodać. Przede wszystkim potrzebujemy wojsk ciężkich, potrzebujemy pełnego zakresu sił zbrojnych, potrzebujemy zmechu, potrzebujemy czołgów, artylerii, systemów przeciwlotniczych, lotnictwa, marynarki również, a W O T jest do tego naprawdę dodatkiem, nie ma o czym, nie ma o czym mówić. Chwalenie ustawy o obronie ojczyzny w ustach generała pupilka polityków, tak bym powiedział, niczym nie, w niczym nie dziwi. Przy czym pragnąłbym przypomnieć, że generał, przepraszam, wiceminister Skurkiewicz w mojej, na moje pytanie na podkomisji sejmowej skłamał publicznie, na żywo, to jest nagrane również na kanale Fundacji Ad Arma, mówił, że nie będzie likwidacji W K U. Jak widzimy, bo, bo już wprowadzili taką poprawkę przed głosowaniem w Sejmie tej ustawy, tego projektu, w związku z czym <clears throat> nie ma problemu. I, i, i tutaj rzeczywiście dostrzegli, jak sam pan wiceminister powiedział, a guzik kłamał teraz się. Do... To jest tylko jeden z problemów z tą ustawą, która jest sklejona z kilkunastu ustaw, co zresztą przyznał. On wewnętrznie sprzeczna, jest mnóstwo problemów, zatory administracyjne i nie tyka głównych tematów w ogóle ta ustawa. I tutaj może, mimo że to bezpośrednio nie wiąże się z panem Kukułą, ale on jest, ponieważ jest pupilkiem systemu od lat sześciu, to, to słusznie myślę jest tutaj to powiedzieć. Budowanie kompleksowego, kompleksowego, kompletnego systemu oczywiście nie ma miejsca. Sześć lat zmarnowanych przez rządy dobrej zmiany.
Rozporządzeń do ustawy nie ma. <laughs> Projekty powinny być oczywiście przed zgłoszeniem ustawy, ale oni pracują nad tym teraz. I przy całej sympatii dla wielu ludzi z dobrej zmiany, tak mimo wszystko mam sympatię dla tych ludzi prywatnie, co niektórych, e, żyją w pewnej bańce medialnej, to jest już ich wina i nie rozumieją głównych problemów, jakie są w Wojsku Polskim. Jeden z prostych przykładów to to, że bataliony lekkiej piechoty, te zapchaj dziury, koszt efekt dobry, tatuśki, jak to kiedyś co niektórzy nazywali, teraz można by złośliwie nazwać panienkami. Tak, panienkami, nie tatuśkami, ze względu na nieproporcjonalnie dużą ilość kobiet w wieku e, istotnym demograficznie, tak bym to powiedział, i z perspektywy społeczeństwa, które jest zagrożone wymieraniem, zasłanianiem się kobietami młodymi, które by mogły być świetnymi mamami, dobrymi, bo przecież wykazały się ochotą do, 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 do poświęcenia siebie w jakiś sposób, zaciągając się do obrony terytorialnej. To jest kłamanie w żywe oczy tym dziewczynom, to jest oszukiwanie siebie, że będą zdolności. Jednym z głównych problemów w ogóle nietkniętych przez dobrą zmianę jest dyscyplina i morale. Oni po prostu nie wiedzą, jak się walczy o dyscyplinę, boją się, boją się rzeczywistej pracy nad morale, bo to nie chodzi o ławeczki. Pamiętacie Państwo jeszcze ławeczki patriotyczne z dwa tysiące osiemnastego roku? To nie chodzi o pikniki z Amerykanami, kto zje większą pizzę albo wyciśnie więcej na klatę, jak to było z Amerykanami, nie wiem, czy Państwo pamiętają. To nie chodzi o silnych w sojuszach. Czy ktoś z Państwa widział w dwa tysiące dwudziestym drugim roku jakiekolwiek odwołanie się przez rządzących do, do sił zbrojnych sojuszniczych, że to będzie sil, siła w sojuszach? Nagle mamy robić wszystko sami, ściągając z Korei sprzęt, który jest bardzo potrzebny. I teraz proszę sobie wyobrazić, że mamy poważny kryzys tajwański i szlaki komunikacyjne morskie są przecięte. Jak my się dorwiemy do tego sprzętu z, z Korei? Jest problem, nie? To tak na marginesie. Jedną rzecz bardzo fajną powiedział pan generał i tutaj szczera pochwała, ale tego nie widać ani w myśleniu o Wojskach Obrony Terytorialnej, ani o całości sił zbrojnych. Zwyczajnie trzeba policzyć, ilu żołnierzy nam potrzeba. I to się wiąże z następną rzeczą, którą pan generał mówił, o tym, że wojsko ma spełniać marzenia, realizowanie siebie, dać wybór i że jest potrzebna wiara w zwycięstwo. Wojsko nie jest od tego, żeby dawać realizację, dawać wybór, jak kto chce służyć, albo żeby przyjmować przede wszystkim tych, co wierzą w zwycięstwo. W wojsku potrzebujemy cynicznych realistów, którzy będą robili swoją robotę bez względu na to, czy wierzą w zwycięstwo. Bo wiara w zwycięstwo to są emocje albo wiara w przegraną, a profesjonalizm to jest robienie swojego bez względu na całą resztę. Tak jak ładnie, już to kiedyś cytowałem, mówili saperzy.
Jak dwóch polskich oficerów sztabowych nad Berezyną przechodziło po mostach robionych w, w mrozie przez popas będących w wodzie, w błocie, śniegu, mrozie i krach saperów, myśląc, że to są saperzy francuscy, mówią: zobaczcie, jakie poświęcenie, przecież ci ludzie dwóch dób nie przeżyją po, po, po tych kilku godzinach w zamarzającej wodzie. A na to jeden z saperów głowę podnosi, mówi: tak, ale tu o całą armię chodzi. I tak, tego nastawienia potrzebujemy. Ten człowiek nie walczył dla zwycięstwa, robił swoje, bo był profesjonalistą. I jeżeli ktoś mówi, że w wojsku chodzi o spełnianie marzeń, realizowanie siebie, dawanie wyboru i wiarę w zwycięstwo, to znaczy, że nigdy nie, e, nigdy nie miał poważnych obowiązków w życiu, nie tylko w wojskowym życiu, tak? Bo jeżeli robię swoje jako strażak, jako ojciec, kiedy, nie wiem, dziecko ma wypadek, cokolwiek, tak, Państwo tutaj wpiszą, to moja wiara w zwycięstwo jest całkowicie pomijalna, nie powinienem się tym zajmować, powinienem robić to, co do mnie należy. Cóż, pan generał kolejny raz dał sobie znać. Myślę, że trzeba by porobić memy albo, albo zapamiętać panu generałowi, bo to jest piękne. W każdej drużynie, plutonie i kompanii powinniśmy mieć kilkadziesiąt osób, które będą w stanie naprowadzać kas. To jest to, jest to, co zapamiętam panu generałowi. Jak mu to przez gardło przeszło, nie wiem, ale to jest właśnie esencja P R-u pana Kukuły, który tylko z generałem Gromadzińskim może iść w konkury na temat lekkości słowa w, w publicznych wystąpieniach. Jacek Hoga, Fundacja Ad Arma.